Każdy z nas ma takie miejsce, do którego chciałby uciec. Może tu? W słonecznych Włoszech? Albo tu? Gdzie życie płynie wolniej, a kawa smakuje lepiej. Francja, styl, klimat. Brzmi jak marzenie, prawda? A może skok na głęboką wodę? Stany. Wyższe ceny, ale i ogromne możliwości. Albo Azja? Tętniąca życiem, pełna kontrastów i zaskakujących okazji inwestycyjnych. Tylko jest jeden problem. Każdy chce tu zamieszkać, ale mało kto wie, jak się za to zabrać. Jak wybrać kraj? Jak nie wtopić pieniędzy? Jak kupić, mieszkać i jeszcze na tym zarobić? Właśnie dlatego stworzyłam e-book Własny kawałek świata. Jak kupić nieruchomość za granicą i nie stracić. To przewodnik dla początkujących. Krok po kroku. Gdzie i kiedy kupić, jak negocjować i jak dobrać nieruchomość do Twojego portfela i marzeń. Chcesz mieszkać tam, gdzie inni przyjeżdżają na wakacje? Zacznij mądrze. Zainwestuj w wiedzę. Kup e-book. Zmień adres. Zmień życie.